Zwycięstwo z Błękitnymi Owińska 4-0, ładna pogoda. Jak pan ocenia dzisiejsze spotkanie?
Nie udało nam się zagrać meczu ligowego z wiadomych przyczyn organizacyjnych naszego pierwszego rywala. Fajnie, że wyszło tak, że gramy dwa sparingi. Pierwszy z Błękitnymi, drugi z Kłosem i ten mecz z Błękitnymi no, był takim przetarciem dla pierwszej takiej osiemnastki, która jest przewidywana na pierwszy mecz ligowy. Cieszy to, że mimo trudnych warunków pogodowych, bo dość parno było, udało się rozegrać dobre spotkanie. Ta piłka już chodziła od nogi do nogi. Gdyby skuteczność była większa, wynik mógłby być bardziej okazały. Także ten sparing bardzo udany jest.
Niewątpliwie będzie pan miał dylemat, jakimi zawodnikami grać, bo tak weszli rezerwowi, poziom nie spadł, mamy bardzo wyrównaną kadrę i szeroką kadrę.
Myślę, że tych 23 zawodników, którzy są w kadrze pierwszego zespołu, zapewniają nam wysoką jakość grania w piłkę na poziomie trzecioligowym i tylko rywalizacja na poszczególnych formacjach może podnosić umiejętności zawodników i umiejętności całej drużyny.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.